Też nie wiem.
O!
Już rozbija, już rozbija.
Ej, boję się, dobra.
Potańczyły i widzowie zaliczyli.
Nie, to źle brzmi, Renata.
Co ja powiedziałam?
Źle powiedziałaś.
<laughs> No ale to prawda.
I ten gołąb wtedy poleciał. Bo ja ten piekarnik odpaliłem, żeby mu pomóc. Oczywiście go nie skrzywdzić, nic nie zrobić. I ona wchodzi i patrzy, pyta się, gdzie jest mój gołąb. Ja stoję i ona widzi, że czerwone światełko się świeci w piekarniku.
Trzy po kolei na siebie, ale to nie wejdzie. Musi być od dołu, dobrze? Tak, tak, nie? Tak. Nie, no dobrze jest, tak, no tak.
Ty, a tego się kurwa nie wsuwa? Ja pierdolę, to się wsuwa! Nie, już sobie.
Wiesz, kto to Grandy?
Nie.
Dobra, pozdro, siemano.
Jakoś tak, no nie szukałam cię jakoś potem, a ty potem trochę mnie szukałeś. Że nawet się zmeczowałeś na Tinderze z jakąś laską i myślałeś, że to ja.
Kurde, mogłeś tego nie mówić.
Czy znam się osobiście z Dzinoldem? No ta, tam piotka jest sklejona normalnie, nie? Dzinold jest w porządku ziomkiem. Ogólnie BUNGEE są normalni, nie? Nie są tacy przeżarci tym.
Patryk, gdzie wsiadasz? Ja, typy mają Bandy ma Lambo, <laughs> Dzinold ma G-klasę.
To może albo to, albo to po prostu. Albo niektórzy potrzebują jaj, a jak ktoś nie ma solidnego sprzętu, <laughs> no to myszki.
A tam ma 1,80 m parę. Jej brat około 2 metrów, w sumie ojciec też podobnie. No i u nich wszystko jest naprawdę bardzo wysoko. Umywalkę, nie wiem, mają gdzieś na tej wysokości, więc ja jak myję ręce, to muszę tak dosłownie, nie? I tak samo jest z kibelkiem, że nogi mi wiszą, więc to jest zabawne.
Hunter to już macha ręką, mówi, nie no, daj pan spokój.
Ja to nienawidzę tych skurwysynów. Ja otwarcie o tym mówię, bo oni bardzo często stwarzają zagrożenie pojebane.
Bo mogą być bobasy.
My na parkiecie latamy po fecie, a w toalecie to sami wiecie.
Czy możemy rozmawiać po polsku?
Sure, but my Polish is a little rusty. Sorry to ask so suddenly, but Poland was recently overtaken and was controlled for years by Nazi Germany, right?
DJ, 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 DJ.
Jazda!
A jak ci nie miał kto obciągnąć, to ci gałę zrobiłem.
O nie, to ja nie ufam. Nie, to ktoś inny. Nie, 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 nie ma szans.
Ty gdzieś go?
Posłuchaj mnie, jebany debilu. Chodzi o typowo streamerów. Streamer, polski, just chatting. Podaj mi kogoś popularnego.
Rozumiem. Przepraszam za nieporozumienie. Popularnym polskim streamerem w kategorii Just Chatting na Twitchu jest Kuba Wojewódzki.
Ja pierdolę!
I staliśmy tak jakby na łokciu trumny i on stał, ja byłem tak jakby w ataku, chciałem iść po piłkę i on stał naprzeciwko mnie, a ja stanąłem tak, napiąłem się jak struna, sędzia za mną pod koszem, jeden podawał piłkę na aucie, a ja tak. I Harry na ryj, no. On awantura, ja.
Chuj w tego Twitcha, pójdę na klika, w piździe mam ten kurwa Twitch.
Kurwa, to nie ten kurwa.
Wczoraj nagrywaliśmy film ten na bandzie, jakaś babka tam idzie z TVP i te chłopaki coś tam, co tam z nimi byłem na początku, na tej pierwszej aktywności, mówią, niech pani z nim wywiad zrobią, ma kanał na YouTubie, a baba mi mówi, ta, on ma kanał na YouTubie.
Nie. Nie. O, rozjebałem. No. Jest, wszystko działa.
Ogólnie jest git, ale wkurwa, tu mnie wkurwia, bo mi się podnosi pod pachę i mam to tutaj, nie?
Bo nie leży.
Wkurwia to.
Dobra.
Tak jest, tak. Tak jest dobrze.
Nie, nie, nie.
Szybciej.
Oni ten...
Rampa.
O kurwa!
Pod gniazdem. Pod gniazdem.
O kurwa! Ja pierdolę! Nie, no to jest legenda!
To w ogóle
Ej, no powiem tak, nie.
Kolego, ale trochę ci lata ten celownik, te.
Kolego.
Ja ci zaraz dam instrukcję, to najpierw chcę, żebyś zobaczył, jak sam się to robi, nie?
Dawaj jedną najpierw.
Wchodzę w beat, jest git, wow, łapię się za gnat. Poprawiam spodnie, no bo przeszkadza mi flaga. Twoja dupa patrzy, wiem, że chciałaby polatać. Gotowa ryzykować, chociaż to droga pod zakaz. Płynę pod prąd i tak już.
A czemu tu się nie rusza?
Tuszol byłby na pewno w pierwszej piątce, ale Tuszol nie może tyle zagrać, ile chcemy, no bo pamiętajmy o tym, że przygotowuje się do walki i wybrał pieniądze ponad event organizowany przez jego ziomka, więc ma jakby wyjebany. No ale to już nieraz jakby byliśmy świadkami tego, że Łukasz nieraz pokazał, że ma nas w piździe.
Kurwo jebana, no i spamuj jednym klipem, bo ci wyjebie na pysk, śmieciu jebany, bo już mnie wkurwiasz, obsrana kurwo.
Dziękuję. Dobra, ej, wiesz, kto to jest Grandy, czy nie?
No wiem, taki frajer, co gra fajna.
Pozdro.
Dzięki, widzowie.